Nasze szkolenia obejmują tak naprawdę bardzo dużą, wszechstronną tematykę i te szkolenia organizujemy zarówno przy współpracy z przedsiębiorcami z naszego regionu, ale również organizujemy przy współpracy z instytucjami, tak aby jak najbardziej dostosować tematykę szkoleń właśnie do wymagań, do potrzeb zgłaszanych przez naszych przedsiębiorców. Mamy dwie takie sztandarowe inicjatywy, które realizujemy: Łódzkie Centrum Przedsiębiorczości oraz System Doradztwa i Szkoleń. Takim dopełnieniem szkoleń jest również indywidualne doradztwo, które oferujemy dla przedsiębiorców, ale również dla osób, które dopiero planują założyć własną działalność gospodarczą. Ale to oczywiście nie wszystko, co robimy dla naszych przedsiębiorców. Staramy się również promować samą ideę przedsiębiorczości. Ten cel realizujemy między innymi dzięki organizacji konkursu Młodzi w Łodzi Mam pomysł na biznes. Oprócz tego nasi przedsiębiorcy również są promowani chociażby przez biuletyn, który w dniu dzisiejszym tutaj rozdajemy i promujemy ich również no właśnie w ten sposób. Tak naprawdę <laughs> nasze inicjatywy są realizowane od 2006 roku, ale oczywiście to jest ten czas, w którym cały czas rozwijamy i dopełniamy nasze rzeczy. Te inicjatywy
Nasza oferta ciągle się rozwija.
Ewoluuje i tak naprawdę dostosowujemy je do potrzeb przedsiębiorcy. My jesteśmy w ciągłym kontakcie z przedsiębiorcami, robimy badania i na tej podstawie tak naprawdę dopasowujemy nasze produkty, jeśli tak można to ująć, do ich potrzeb. Zapraszamy oczywiście do odwiedzenia nas na stronach i na kontakt z nami www.lop.uml.lodz.pl. Inną z naszych stron, którą również tutaj mogę polecić, to jest www.sds.lodz.pl. No i oczywiście nasza strona dotycząca innowacyjności
www.miastoinnowacji.lodz.pl.